Cześć! Chciałbym dzisiaj z Wami chwileczkę porozmawiać o takich sytuacjach, które mają miejsce we wszystkich gabinetach chyba na całym świecie, dotyczących czy fizjoterapii, czy szeroko pojętej medycyny, gdzie pacjenci przychodzą do nas po rozwiązanie jakiegoś konkretnego problemu, najczęściej bólowego, i coś w terapii nie do końca idzie tak, jak powinno. Pacjent jakby w ogóle nie zdrowieje, czasami sytuacja się wręcz pogarsza, medycznie okazuje się, że wszystko jest z nim w porządku. Co może za tym stać? Spróbujemy sobie porozmawiać o kilku takich czynnikach. Czasami uznajemy, że skoro pacjenci już do nas przyszli do gabinetu na jakąś konkretną terapię, to są już silnie zmotywowani do tego, żeby do tego zdrowia powrócić. Otóż nie zawsze tak jest. Oczywiście mówiliśmy sobie już któregoś razu o tym, że pacjenci mają różne oczekiwania względem nas, ale nie bierzemy pod uwagę też tego, że głowa ma bardzo, bardzo duży wpływ na to, co się dzieje z resztą. Więc oczywiście musimy brać pod uwagę poza samymi oczekiwaniami też to, że pacjenci mogą odczuwać na przykład jakieś lęki związane z czy samą terapią, czy z jakimś innym aspektem ich życia, który może się somatyzować w ciele, czyli po prostu dawać jakieś fizyczne objawy bólowe i one oczywiście będą odbierane, jakby to było coś, co dałoby się pewnie leczyć stricte fizjoterapeutycznie, no ale niestety w ten sposób za bardzo to nie idzie. Zapominamy też o tym, że bardzo dużo osób może na przykład cierpieć na depresję, co już samo w sobie będzie powodowało, że ten powrót do zdrowia będzie znacznie dłuższy, albo może w ogóle nie następywać do momentu, kiedy ta sytuacja pacjenta się zmieni. A myślimy sobie, no tak, okej, ale ilu jest tych pacjentów? Pewnie stosunkowo niedużo, albo jeśli ktoś już do nas przyjdzie do gabinetu, to pewnie nam o tym powie. No okazuje się, że nie. Często nawet pacjenci sami mogą nie być świadomi tego, że akurat cierpią na depresję. A mogą też po prostu nie chcieć nam o tym powiedzieć, bo uznają, że to jest po prostu nie nasza sprawa i to jest jak najbardziej um, zrozumiałe. No po prostu też mogą nie wiedzieć, że może to mieć wpływ na ich aktualnie odczuwane dolegliwości. No jeśli też myślimy, że jest ich mało, no to niestety nie. Okazuje się, że jest to prawdopodobnie około półtora miliona ludzi w Polsce. Czy to jest dużo?
No to jest tak, jakbyśmy wszystkich ludzi z depresją zgromadzili w jednym miejscu, no to jest to mniej więcej tyle, co obecnie mieszkańców w Warszawie. Mówimy o samej, o samym terytorium Polski. Także trzeba też coś zrobić, żeby dowiedzieć się, czy um, akurat pacjent ma takie problemy, które mogą blokować um, jakby rozwój, czy też powiedzmy postęp w ich terapii. Tutaj jakby samo rodzi się pytanie, czy fizjoterapia, czy jakaś forma terapii um, takiej przez ciało, czy pracy w ogóle z ciałem, jak na przykład masaż, będzie dobrym rozwiązaniem u pacjentów, którzy mają tego typu problemy. Czasami spotykam się z tym, że takim pacjentom oferuje się taką specyficzną właśnie terapię i oczywiście z jednej strony można się z tym zgodzić, bo jest to całkiem fajny dodatek do, do takiej terapii. Wiemy, że to działa oczywiście w obie strony, tak? Jakieś problemy takie nasze, powiedzmy emocjonalne, mogą się somatyzować w ciele i możemy odczuwać je jako fizyczny ból, ale też możemy poprzez ciało pracować z naszymi pacjentami, tak żeby poprawić również ten ich stan emocjonalny. Dlaczego chociażby sam masaż sprawia, że czujemy się po prostu i fizycznie lepiej, ale też czujemy się zrelaksowani, czujemy jakby, że ten nasz dobrostan jest tutaj znacznie, znacznie lepszy niż był wcześniej. No właśnie jest to między innymi um, zasługa takiej terapii. Mamy też inne formy, czy też modele terapii, takie jak właśnie na przykład um, różne formy masażu, czy terapia czaszkowo-krzyżowa, czy różne podejścia kinezjologiczne, które się tym zajmują i one jak najbardziej mogą być tutaj w porządku. Jednak powinniśmy też postawić sobie pewną granicę, której już jakby nie będziemy przekraczać i po której powinniśmy sięgnąć po wsparcie. Kiedy to będzie? Jeśli widzimy, że jakby w tej naszej terapii no nie ma za bardzo jej, jej efektów. Jeśli pacjent nam zgłasza, że jego to samopoczucie się pogarsza, jeśli widzimy, że jest jakby bardziej przybity z terapii na terapię, jeśli bardzo emocjonalnie reaguje na niektóre rzeczy, no to też musimy pamiętać o tym, że my nie jesteśmy psychologami, czy psychiatrami, czy psychoterapeutami i to są po prostu inni specjaliści, którzy zajmują się tym od swojej strony i my nie powinniśmy wnikać w ich kompetencje. Także dobrze byłoby w niektórych sytuacjach pacjentowi delikatnie zasugerować, że taka forma pomocy też może być potrzebna. My czasami to oczywiście wtedy, kiedy jest to potrzebne w gabinecie, o tym rozmawiamy z pacjentami i tak naprawdę nigdy nikt się na to nie obraził, bo jest to no, taka sama forma pomocy jak każda inna, a chcemy tak naprawdę dobra pacjenta i chcemy, żeby ten jego problem został rozwiązany, więc kierowanie też naszych pacjentów do innych specjalistów, bez względu na to, czy to będzie lekarz, czy dietetyk, czy psycholog, jest jak najbardziej w porządku i mówimy tutaj już o takim, powiedzmy, próbie stworzenia takiego zespołu czy podejścia interdyscyplinarnego do całej sprawy. Okej, a co o tym wszystkim mówi nauka? W tym roku zostało opublikowane całkiem ciekawe badanie, jakby w ogóle nie dotyczące ani osób z depresją, czy z takimi klinicznymi już jakby schorzeniami, które mogą jakoś tam dodatkowo pacjentów obciążać, tylko dotyczące niespecyficznego bólu odcinka lędźwiowego. Więc to jest coś, z czym spotykamy się w naszych gabinetach absolutnie codziennie. Więc badanie, o którym mówię, zasugerowało, że psychoterapia poznawcza wpływała na pacjentów lepiej niż terapia manualna połączona z ćwiczeniami. A czy to oznacza, że powinniśmy wszystkich z bólem kręgosłupa lędźwiowego odsyłać na psychoterapię? Absolutnie nie. Musielibyśmy też zerknąć do metodologii tego badania, co tak naprawdę zostało robione w ramach tych ćwiczeń czy, czy tej terapii manualnej. Jeśli poczytamy, co to było, no to wiemy po prostu, że to jest znacznie, znacznie za mało i że to nie miało akurat prawdopodobnie prawa akurat tym pacjentom pomóc. Niemniej jednak to badanie nam pokazuje zupełnie coś innego, że skoro psychoterapia pomaga na bóle odcinka lędźwiowego u bardzo dużej populacji osób, to wiemy, że to nasze biomechaniczne podejście do wszystkich problemów naszych pacjentów no gdzieś pomału powinno odchodzić do lamusa i od około dwudziestu lat ten właśnie model biopsychospołeczny stara się zastąpić to takie nasze biomechaniczne podejście, które jest, można powiedzieć, takim spadkiem po tej fizjoterapii, która się wytworzyła gdzieś dopiero po pierwszej, drugiej wojnie światowej. Ona miała zupełnie inne cele, jakby dalej się jej uczymy jako takiej bardzo doraźnej pomocy, ale czasy się bardzo, bardzo mocno zmieniły. Wiemy, że też możemy pacjentom pomagać znacznie skuteczniej na też jakby inne schorzenia, ale też po prostu znacznie lepiej rozumiemy ten temat. Także dobrze byłoby zainteresować się tym, bo nawet jeśli myślicie, że no okej, ale ja nie mam takich pacjentów, nazwijmy to z problemami psychosomatycznymi, no to nic bardziej mylnego. Generalnie wszyscy mamy różne, różne problemy, które mogą mieć wpływ na nasze dolegliwości. Więc w pewnym sensie też w ten sposób z pacjentami pracujemy, tak? Chociażby poświęcając im też naszą uwagę, wysłuchując ich, czy też no jakby proponując różne rzeczy z naszej strony i reprezentując odpowiednie nastawienie. Także mam nadzieję, że ten film uświadomił Ci też niektóre procesy, które zachodzą w organizmach naszych pacjentów. Tutaj akurat nigdy nie lubiłem używać takiego określenia jak holistyczne, bo ono obecnie przybrało taki niekoniecznie ciekawy wymiar. No jednak całkiem fajnie opisuje to, że nasza praca powinna taka być, że powinniśmy brać pod uwagę różne czynniki, w tym również te psychologiczne, które mają bardzo, bardzo mocny wpływ na powrót do zdrowia naszych pacjentów. Także na dzisiaj to już wszystko. Czekam na Wasze komentarze pod filmem. Chciałbym się dowiedzieć troszeczkę więcej, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. I jak już mówiłem, na dzisiaj to już wszystko. Cześć!